Cześć. Dziś rzecz o ubraniach na słońce. Sami wiecie, jakie w ostatnich latach mamy upały. W Polsce nie musimy jeździć w tropiki, żeby tego typu ubrania nam się przydały. W Polsce miewamy temperatury po 30 parę stopni, słońce operuje coraz mocniej i bywa, że już od kwietnia, maja, czerwca jest naprawdę nad wodą gorąco. Jak się przed tym słońcem chronić? No, oczywiście jednym z najlepszych patentów są bluzy z filtrem. Firma Traper w bieżącym roku rozszerzyła ofertę tych bluz i powiem Wam szczerze, używam i uważam, że to jest świetny produkt. Bluzy są produkowane przez Trapera, to jest seria Solar Pro, to jest dokładnie ta bluza, którą mam na sobie. Produkowana jest w dwóch wariantach. Jest jako bluza Solar Pro, tu zapinana na zamek, oraz jako wersja Hood, czyli bluza Solar Pro Hood, która jest wyposażona w kaptur. Ten kaptur, jak widzicie, ja może nie będę tutaj ubierał, ale zabezpiecza nas jeszcze dodatkowo przed słońcem. Nie musimy wtedy mieć nawet chusty takiej, żeby zabezpieczyć twarz. Ten kaptur zwykle wystarczająco nas chroni. To, co najważniejsze w tych bluzach Trapera Solar Pro, to UPF50, czyli zabezpiecza nas w pełni przed promieniowaniem UV. Dodatek jonów srebra do tkaniny powoduje, że te bluzy są antybakteryjne, że nawet jeśli się pocimy, bakterie nie rozwijają się tak jak w zwykłych tkaninach. W związku z powyższym bluzy nie łapią nieprzyjemnych zapachów. Powiem Wam szczerze, są naprawdę, naprawdę świetne. Doskonale oddychają, to jest poliestrowa dzianina. Nie przegrzewamy się w tym, a chroni nas bardzo dobrze przed słońcem, przed promieniowaniem UV. Co jeszcze mogę o tych bluzach powiedzieć? No jest to bardzo elastyczny materiał, w związku z powyższym nie krępuje ruchów, nie trzyma nas przy rzucaniu, przy łowieniu, przy holowaniu, podbieraniu ryb. Świetne. No, właściciel firmy Jarek Smorczewski sam jeździ na tarpony, na GT, łowi w tropikach, w związku z powyższym wie, co tam jest potrzebne. No i powiem Wam szczerze, te bluzy naprawdę, naprawdę świetnie się spisują. Przez lata używałem produktów firmy Simms, uważam, że te Trapera z serii Solar Pro zupełnie im nie ustępują, a myślę, że są nawet przyjemniejsze, jeśli chodzi o samą tkaninę, dotyk tkaniny do skóry. Oczywiście czym jeszcze się możemy, bo w tej serii Solar Pro mamy jeszcze rękawiczki, mamy również ochraniacze twarzy, natomiast to jest temat na zupełnie inny film. Ja wspomnę jeszcze, że bluzy Solar Pro, oprócz tego, że są w dwóch wariantach, z kapturem lub bez lub z kapturem, występują w czterech kolorach i to jest light gray, czyli taki jasno-szary, light blue, jasno-niebieski, light olive, jasno-oliwkowy i biały, taki jak ten. Wszystko to są jasne kolory po to, żeby się nie nagrzewały dodatkowo, bo oczywiście sami wiecie, jak w czarnym t-shircie czy w czarnej bluzie, no słońce od razu zaczyna operować, od razu jest nam gorąco w czymś takim, więc jasne tkaniny jak najbardziej tak. No i tu widzicie gustowny napis Traper, tu mamy nadruk, że jesteśmy zabezpieczeni UPF 50 przed słońcem. Można osłonić również dłonie. No, świetny produkt w kapitalnej cenie, dostępne w sklepie Salar, sprawdzone przez Team Salar. Sam używam, polecam. Zapraszam Was na zakupy do nas. Cześć. Słońce dzisiaj daje ostro w kość. Jestem na Półwyspie Kalifornijskim, polujemy na roostery, ale dziś nie o roosterach, tylko o najnowszych bluzach Solar Pro firmy Traper. Od kilku dni te bluzy tutaj testuję i powiem Wam szczerze, kapitalne. Wziąłem wersję z kapturem, bo wtedy nawet nie jest mi chusta potrzebna tutaj. Tu jest taki guziczek, nawet można się zapiąć w ten sposób, jak chcemy trochę ciaśniej, jak chcemy trochę więcej przewiewu. Co jeszcze? Możemy naciągnąć nawet na dłoń, osłonić dłoń rękawem. Te rękawy są na tyle długie, elastyczne, że nawet nie zawsze potrzebujemy rękawiczki. Świetnie oddycha, to jest UPF 50, w związku z powyższym no, ta ochrona przed słońcem jest naprawdę świetna. Mi się to sprawdza kapitalnie, dobrze oddycha, jestem bardzo zadowolony i szczerze Wam polecam. Traper Solar Pro, jak najbardziej tak.